Witam rodacy, mały wstęp jak w tytule. Człowiek równa się życie i wolność, a obywatel równa się śmierć i zniewolenie. Wybór jest prosty, a wymóg niewielki. Wystarczy tylko i wyłącznie pomyśleć. Tylko tyle i aż tyle. W filmie wykorzystano fragmenty z filmu V jak Vendetta oraz fragment utworu z kanału Servoos Family. Żeby Polska była Polska. Mam nadzieję, że nie będą mi mieli tego za złe, ale słowa tej piosenki po prostu są strzałem w dziesiątkę, gdyż jeden z nas, jeden z suwerenów, wziął po prostu sprawy w swoje ręce i napisał dekret zwierzchnika władzy, czyli wasz dekret, bo to wy jesteście suwerenem. Wszystko zgodnie z prawem, zarówno tym naturalnym, jak i tym stanowionym. I co najważniejsze, działa ten dekret w interesie narodu. Z naciskiem na działa. Zapraszam zatem na Servoos Family, żeby Polska była Polska. Może dziecko wam w końcu przemówi do rozumu.
Weźmy sprawy w swoje ręce, bo nie będzie Polski więcej. Wszyscy myślą, jestem mała, jeszcze dzieckiem nie dojrzała. Ale w sercu jestem śmiała i odważna i wspaniała. Wierzę w to, że będę wielka, mówi mi nauczycielka. Mieszkam w Polsce mej krainie, tak szczęśliwa w swej rodzinie. Dziś nieważne miasto, wioska, w sercach ma być cała Polska. Polskie dziecko do was woła, żeby Polska była Polska. Polskę kocham, kocham szczerze, lecz nie wszystkim tutaj wierzę. Namnożyło się cwaniaków, którzy kłamią mych rodaków. Po co robią te zabiegi? Czyżby jakieś to przedbiegi? Znów się biją obce nacje, każdy wciska nam swą rację. Dziś Nieważne miasto, wioska, w sercach ma być cała Polska. Polskie dziecko do was woła, żeby Polska była Polska. Pewnie nie rozumiesz tekstu, ani sensu, ni kontekstu. Patrzysz ciągle w szklany ekran, w którym tylko pełno reklam. I sprzedają ci obłudę, by wypełnić twoją nudę. Weźmy sprawy w swoje ręce, bo nie będzie Polski więcej.
Myślę, że twoja nauczycielka się pomyliła, bo już jesteś wielka. Dziękujemy. A wy, rodacy, jak nie chcecie, żeby wasze dzieci pluły na wasze groby, to lepiej weźcie sprawę w swoje ręce. Pamiętajcie też, że wasze babcie i dziadkowie, tamte pokolenia ginęły w z góry przegranych powstaniach, do których namawiali ich systemowi zadaniowcy, tacy sami jak ci sprzed 30 lat i tacy sami jak ci, co dzisiaj was namawiają do walki z systemem, systemowymi metodami. Każdy, kto krzyczy prawa obywatelskie i namawia na protesty, petycje lub zakładanie partii, to agent systemu albo pożyteczny idiota, który nie wie, kim jest. Obywatelstwo to jest nasz problem właśnie. Nikt nie każe wam wnikać w to, gdzie żyjecie, choć prawda jest taka, że jeśli nie wiesz, po jakiej ziemi stąpasz, to już jesteś niewolnikiem. Myślę, że na dobry początek przebudzenia świadomości po wiekach krzywd i dezinformacji to to, że nie możecie nikomu dać pełnomocnictwa krzyżykiem. Wystarczy. Jeśli tak bardzo jest w was zakorzeniony ten niewolniczy gen i nie potraficie o sobie decydować sami i tak bardzo chcecie, aby drugi człowiek decydował o waszym losie, to niech to chociaż będzie Polak, ale taki polski, co będzie działał w interesie narodu polskiego, a nie co polskiego się nauczył, zmienił nazwisko i jeszcze będzie wykonywał polecenia niewidzialnej ręki dążącej do utworzenia globalnego rządu, państwa, religii, armii, czyli tej nowej normalności, nowego porządku świata, czy jak to tam jeszcze nie nazwą. To wszystko tworzycie wy sami i tworzyć będziecie, póki nie zrozumiecie różnicy pomiędzy człowiek i obywatel. I dalej będziecie opłacać swych oprawców. Ja rozumiem, jak to dobrze być w strefie komfortu.
You appreciate the comforts of everyday routine, security of the familiar, tranquility, repetition.
I ja, wzorem wielu z was, cenię sobie komfort rutyny, bezpieczeństwo tego, co znajome, błogość powtarzalności.
I enjoy them as much as any person.
Lubię to, jak każdy z was.
I Because while the truncheon may be used in lieu of conversation, words will always retain their power.
Choć można zamienić argumenty na ciosy pałki, słowa zawsze zachowują swoją moc.
Words offer the means to meaning, and to those who will listen, the enunciation of truth.
Słowa niosą ze sobą znaczenie, a tym, którzy umieją słuchać, zwiastują prawdę.
And the truth is, there is something terribly wrong with this country, isn't there?
A prawda jest taka, że w tym kraju dzieje się coś niedobrego.
And injustice, intolerance, oppression.
Okrucieństwo i nieprawość, nietolerancja i ucisk.
And where once you had the freedom to object, think and speak as you saw fit, you now have censors and systems of surveillance coercing your conformity and happened.
Dawne prawo do sprzeciwu, wolność mowy i myśli zastąpili cenzorzy i system nadzoru wymuszający uległość. Jak to się stało?
Who's to blame?
Kogo obwiniać?
Well, certainly there are those who are more responsible than others, and they will be held accountable.
Są osoby mniej i bardziej winne. Te ostatnie za to odpowiedzą.
But again, truth be told, if you're looking for the guilty, you need only look into a mirror.
Ale tak naprawdę, jeśli szukacie winnych, wystarczy przejrzeć się w lustrze.
I know why you did it.
Wiem, czemu to zrobiliście.
I know you were afraid. Who wouldn't be?
Wiem, że się baliście. Kto by się nie bał, wojna, terror, zaraza.
War, terror, disease. There were a myriad of problems which conspired to corrupt your reason and rob you of your common sense.
Miriady problemów tłumiących w nas zdolność kojarzenia faktów i zdrowy rozsądek.
Fear
Który pora w końcu odzyskać i dokonać ostatecznego wyboru, by stać się na powrót decydującą o sobie istotą ludzką, czyli człowiekiem, lub pozostać frajerem obywatelem, który boi się już swego własnego cienia i ciągle powtarza: ale co ja mogę sam zrobić? I który spłaca wieloletnie pożyczki, które sam wygenerował swym podpisem, spłaca swą obietnicę zapłaty, którą zamieniono na czek i zdeponowano na jego koncie i później mu ją pożyczono i on musi słuchać władzy, firmy, ustawek. On się będzie szczepił, cipował i zamieniał w chodzącą kartę bankomatową, bo inaczej władza, która i tak jest nielegalna i nie musi jej słuchać, nie pozwoli mu iść do pracy, żeby mógł spłacić swą wyimaginowaną pożyczkę. <laughs> On będzie okradł swe własne dzieci, bo nie rozumie, że podatki, jak sama nazwa wskazuje, po dorobieniu się są dobrowolne i wtedy je można płacić, ale do swoich, a nie okupantowi, który za te pieniądze gnębi go z roku na rok coraz bardziej, realizując globalne plany niewidzialnej ręki. On, ten obywatel, frajer, nie rozumie, że świat, który mu przedstawiono i na podstawie czego on formułuje swoje zachowania, sposób bycia i postępowania, to same kłamstwa. On, ten obywatel frajer, twierdzi, że musi być jakaś władza, bo jest przestępczość, nie zdając sobie absolutnie sprawy z tego, że przestępczość, szczególnie jak sama nazwa mówi, zorganizowana jest zorganizowana przez tę samą rękę co służby do zwalczania tejże przestępczości. Oj, można by tak długo wymieniać to frajerstwo. Ale pora w końcu, pora zdjąć maskę strachu, pora zdjąć maskę obywatela, frajera, pora zdjąć maskę kelnera, sługi na tym balu zwanym życiem. Pora im zagrać i niech oni teraz tańczą i kwyczą!
Lub zmarnujcie ostatnią szansę i dokonajcie zbiorowego zniewolenia na niebywałą dotąd skalę oraz zbiorowego samobójstwa. Dekret sam nic nie zrobi, ale jest w nim napisane, co trzeba zrobić, aby zapobiec wyżej wymienionemu. A samobójcze sceny z filmu Porąbani świetnie odzwierciedlają wasze działania, takie jak protesty, petycje, zakładanie partii lub ciągła wiara w krzyżykowe wybory, gdzie wybieracie tylko i wyłącznie ciągłość tego systemu zniewolenia. Wszystkie partie, łącznie z wolnościowcami i antysystemowcami tak zwanymi, są sterowane przez niewidzialną rękę. I co by nie mówili, jak różne ich zdania były, są tak naprawdę po jednej stronie, a drugą stroną jesteście wy. Urządzają wam teatr płaczących, garniturowych pięknisiów, wykształciuchów, żebyście tylko jak analfabeci potwierdzili krzyżykiem, że chcecie, by to trwało. To jest wasz ostatni wybór, aby przestać wybierać w ten sposób. Człowiek, życie i wolność, albo obywatel, śmierć i zniewolenie. Pełnomocnictwo z podpisem, albo krzyżyk na drogę.